Przemierzamy teraz jeziorko zaraz obok skalnego miasta. Jest to stary kamieniołom, zalany, stąd też ten kolor wody charakterystyczny dla takich miejsc. Obejdziemy sobie teraz niebieskim szlakiem to jeziorko i wbijamy już do skalnego miasta. Dawniej było to miejsce schronienia dla okolicznych mieszkańców. Później od XVIII-XIX wieku rozpoczęła się tam eksploracja i rozwój turystyki. Po pożarze w skalnym mieście lasów można było już łatwiej przemierzać te ścieżki. Weszliśmy sobie wejściem, obeszliśmy niebieskim szlakiem i teraz idziemy zielonym, później w żółty i wrócimy sobie zielonym do wejścia. Także let's go!
I wchodzimy właśnie do Mordoru. Byliśmy na przedmieściach Skalnego Miasta, a tu już jest wejście główne. I przemierzamy Skalne Miasto. Co chwilę różne ciekawe formacje skalne. Teraz jesteśmy przy zębie Liczyrzepy, a w tym miejscu w 1844 po dużych ulewach sięgał poziom wody. Także działo się, jak nie pożary, to powodzie, ale dzięki temu też możemy teraz oglądać te piękne formacje skalne.
No ten zielony powrotny szlak jest dużo ciekawszy, więcej takich wejść i podejść gdzieś wąskimi schodami, przejść przez skały, dużo widokowych takich elementów tutaj mamy, więc bardzo, bardzo fajne jest to skalne miasto. I tutaj dalej przedzieramy się właśnie wąskimi ścieżkami. Wchodzimy do mysiej dziury. Proszę, prowadzimy blisko. Mysia dziura. Mysia dziura. No, osoby z większą wagą mogłyby mieć problem, ale sztosik. Taka formacja wąska, skalna.
Docieramy już z powrotem do wspólnego zielonego szlaku i dochodzimy już do końca wizyty w Skalnym Mieście. Jak wrażenia?
Super. Piękne widoki, niepowtarzalne.
Bardzo,
Nie widziałam nigdy wcześniej czegoś takiego.
bardzo polecamy Skalne Miasto w Adrspach. Na pewno warto przyjść tu wtedy, kiedy jest poza sezonem, kiedy nie ma za dużo ludzi, tak jak my jesteśmy w poniedziałek, pusto, pojedyncze osoby, ale w weekend czy w sezonie turystycznym myślę, że tutaj magia tego miejsca będzie zabrana. Także polecamy Skalne Miasto.